Szczęść Boże, Szanowni Państwo, bracia i siostry. Obecny odcinek, obecne rozważanie poświęcam szczególnie młodzieży. Na YouTubie pokazał się Youcat, nowy katechizm dla młodzieży, wydany i subwencjonowany przez papieża Benedykta XVI w roku 2005, ma 527 pytań i odpowiedzi. Wychodzi jak dotychczas w 13 językach, również w języku polskim. Od 2014 roku jest fundacją papieską. Porusza następujące tematy: wiara, sakramenty, modlitwa i życie chrześcijanina. Teksty są wypełnione cytatami z Pisma Świętego, świętych i znanych autorów. Chrześcijanie nowych czasów, chrześcijanie nowego Kościoła to przede wszystkim, jak powiedziałem, ludzie młodzi, którzy oddani Kościołowi, przede wszystkim w Kościele odnaleźli skarb wiary, jedynym słusznym kierunkiem, który prowadzi ku wieczności. Daje radość życia, daje dynamikę życia, spokój sumienia, zdrową filozofię życiową i mocny fundament pod nogami. Będzie nowym prądem dla młodzieży szczególnie. Posługuje się dzisiaj młodzież swoim językiem, porusza w kwestiach wiary katolickiej wiele tematów i dlatego Youcat ma być odpowiedzią na wszelkie problemy młodzieży. Są tam porady życiowe, wykłady z wiary, tłumaczenia dogmatów, papieskich tekstów liturgicznych. Umieranie Kościoła na Zachodzie jest tak bolesne, coraz mniej Kościół katolicki, w ogóle chrześcijaństwo w naszym społeczeństwie znaczy, coraz bardziej jest usuwany do zakrystii. Nie ma już przedstawicielstwa w życiu powszechnym, społecznym, ma coraz mniej członków.
Regularnie opuszczają Kościół rocznie od 2 do 3% w Niemczech. Oddaje się budynki przykościelne, sprzedaje się kościoły, oddaje państwu czy osobom prywatnym przedszkola, domy starców, przytuliska, szpitale. Brakuje pieniędzy. Instytucjonalny Kościół oderwał się od prostego ludu, kler, siły administracyjne, aktywiści są grupą dla siebie. W tych zmianach leży ogromna szansa odnowy od dołu. Instytucja Kościoła na gwałt się protestantyzuje, laicyzuje, naśladuje demokratyczne formy rządzenia. Młody Kościół, składający się przede wszystkim z młodzieży, która przeszła etap nawrócenia do cudownego oświecenia, będzie tym, co najważniejsze, tym centrum nowego, młodego Kościoła. Rzadko spotykać wśród tych młodych, zafascynowanych chrześcijan, katolików, ludzi, którzy pochodzą z domów katolickich i bez jakichkolwiek zaburzeń wewnętrznych przeszli przez swoje życie. Ogromna większość tych młodych, zafascynowanych dzisiaj Kościołem na zachodzie Europy, szczególnie w Niemczech, to ludzie, którzy przeszli wewnętrzne walki, którzy przeszli przez alkoholizm, seks, narkotyki. Młodzi, którzy wykorzystywali życie, którzy stoczyli się bardzo często na dno, którzy ćpali, pili, żyli seksem, nawrócili się. Bardzo ta paleta nawróceń jest ogromna. Dobry kolega czasami, przyjaciel, który zaprowadził do kościoła. Doświadczenia osobiste z Bogiem w śnie. Opowiadał mi ktoś, w śnie ukazuje mu się Jezus i mu mówi: nawróć się, człowieku. No, można to pomyśleć, jest to chyba jakieś nienormalne, ale jest to normalne. Ten człowiek jest tak zafascynowany w tej chwili, tak zawierzył temu Jezusowi we śnie, że zmienił całkowicie swoje życie. Jest dla siebie, dla otoczenia coś nowego.
Czasami ktoś dla hecy, dla fantazji wszedł do kościoła i zafascynował się. Czasami film, lektura, dyskusja spowodowała, że ten człowiek się nawrócił. Mamy tutaj u siebie w Stuttgarcie młodą Hinduskę. Ona, stypendystka, otrzymała stypendium po studiach pedagogicznych w Indiach do Niemiec. Z Niemiec była w drodze do Hiszpanii i, jako mówi człowiek słabo wierzący, tradycyjnie wierzący, nie biorący nakazów Kościoła na serio, przypadkowo była w Lourdes, gdzie musiała czekać na pociąg do Hiszpanii, w której miała pozostać 2 tygodnie. Ten pobyt w Lourdes kilka lat temu tak ją zmienił, że już nie pojechała dalej do szpitala, do Hiszpanii, tylko została gorącą katoliczką i od do dzisiaj jest bardzo aktywną w nowym kościele. Jako pedagog obsługuje i chodzi, i popiera, i pomaga samotnym matkom. Nieraz taka mamuśka ma troje dzieci z różnymi panami. Ona się tym, ona nie wyzywa, ona nie krytykuje, ona im pomaga i czyni wszystko, aby do Boga wróciły. Jest osobą, która nam imponuje. Ci nowi nawróceni potrafią godzinami klęczeć i siedzieć przed Najświętszym Sakramentem, przed Bogiem. Znam młodych ludzi, gdzie idą na noc, biorą sobie kocyk ciepły, otulają się kocykiem, siedzą przed Panem Jezusem wystawionym w Najświętszym Sakramencie przez całą noc, przedrzemią troszeczkę, a rano idą do pracy. Zrzeszają się różne grupy modlitewne, które śpiewają, chwalą Boga, idą do ludzi bezdomnych, opuszczonych. Oni łączą aktywność, pomoc z wiarą, z modlitwą, z kontemplacją. Ciekawe, idą na przykład w zimie pod mosty, dzielą się jedzeniem, dają tym bezdomnym pod mostem ciepło jedzenie dają, odzież, zapraszają do ciepłych mieszkań.
Relatywizm, w którym żyjemy dzisiaj, żąda swego trybutu. Człowiek dzisiaj jest rozdarty pomiędzy materializmem a zapotrzebowaniem własnej duszy. Kto jedność z Bogiem i ze sobą zagubił, ten w codziennym życiu nie potrafi się odnaleźć. Ten widzi tylko rozum, emocje, a wiarę i intelekt jako przeciwieństwo, które nie da się pogodzić. Młodzi właśnie udowadniają swoim stylem życia, tym co robią, że da się pogodzić rozum, emocje, intelekt z wiarą. Dla nich Kościół, Ewangelia, Jezus Chrystus to jedyny ratunek. Laicyzacja i sekularyzacja naszego społeczeństwa może być pośrednią pomocą w szukaniu w Kościele utraconego raju. To zmusza najwartościowsze osobowości w Kościele do skoncentrowania się na tym, co najistotniejsze. W Kościele poprzez przepowiadanie Chrystusa, Zbawiciela, Odkupiciela, miłosiernego lekarza dusz, który schyla się nad każdym, kto upadł i powstać nie może, to nieustanna pomoc zagubionym poprzez łaskę sakramentów. Kościół będzie się odnawiał, Kościół będzie się odmładzał fizycznie i duchowo oraz bardziej będzie się upodabniał do Kościołów pierwszych wieków, gdzie był jedną wielką rodziną, gdzie ludzie wskazywali palcem na nich i mówili: popatrzcie, jak oni się miłują. W skład nowego Kościoła będą wchodzić ludzie wszelkich kultur, ras, ubodzy i bogaci, mądrzy i prości, kobiety i dzieci, tworząc mistyczne ciało Jezusa Chrystusa. Znikną nacjonalizmy, znikną przywary czy sposoby naśladowania nierozumnych tradycji, ale zjednoczy ich wszystkich wiara w Jezusa Chrystusa, modlitwa i pomoc tym wszystkim, którzy są w potrzebie, bo tam zobaczą Chrystusa potrzebującego. Tak jak On powiedział, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych braci moich, toście mnie uczynili. Ta aktywność, ta pomoc biednym będzie szła równolegle z wielką wiarą i miłością do Jezusa, do Boga, do kontemplacji.